Halo, siemanko ziomki, słyszymy się? Jest ktoś, jest ktoś na live'ie? Dobra, nie ma, ale mam tutaj potwierdzenie, że, że jesteśmy już na live'ie. Także słuchajcie. Witajcie na kolejnym odcinku z live z serii Szybka Sprawa. Szybko losujemy zwycięzcę skina z ostatniego odcinka. Ostatni odcinek się nazywał Testujemy najtańsze skrzynki. I już tutaj wklejamy link do YouTube Random Comment Picker. I patrzymy, co tu się dzieje. Dobra. Kopiujemy link. Klikamy Fetch. Anything goes. Click continue. I uwaga. Skina wygrywa raz, dwa, a nie, to poczekajcie jeszcze. Continue. Załadowało dziesięć komentarzy. No i dobra, i klikamy Pick a winner. Raz, dwa, trzy. I zwycięzcą jest Mandorok siedem osiem cztery sześć. Gratulacje, ziomku. Dzień dobry, dzień dobry i, i jesteś bogatszy od nowego skinka, byku. Dobra, y, odezwę się do ciebie w komentarzu. Mam nadzieję, że masz ustawiony trade link u siebie na kanale. Zaraz sprawdzimy i się do ciebie odezwę. Gratulacje, byku, za, za zwycięstwo i co? Widzimy się na następnych live'ach. Szybka sprawa. Trzymajcie się, siemanko!